Połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz się zgłosić we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem, a wygrywasz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie. Więcej oczywiście możesz się dowiedzieć na trzysta sześćdziesiątej szóstej stronie Telegazety Telewizji Polsat. Jeżeli jest przed telewizorem ktoś, kto już ma pomysł, już wie, e, który to obrazek różni się od pozostałych, to zapraszam do studia i pamiętajcie, nie tłumaczymy, na czym polega różnica, ponieważ to są małe, drobne obrazki, więc wytłumaczenie tego e, mogłoby nam chwilę zająć. Podajemy współrzędne tego obrazka, czyli litery i cyfry, tak jak w grze wstawki. Wszystko jasne? No to, to czekam na pierwszą spostrzegawczą osobę. No i osobę z dobrym refleksem, bo tutaj też liczy się to, jak szybko radzicie sobie z zagadkami. Jeżeli już ktoś wie, gwiazdka siedem trzy zero jeden, ten numer wybieramy z komórki, a z telefonu stacjonarnego siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. Śmiało, zapraszam. Szkoda dać się wyprzedzić.